Ty nie masz gdzie wchodzić normalnie.
Ja?
No, ty!
Ja być bliżej Boga, bo jestem heretykiem. A teraz popijemy! Uwaga! Trój!
Cześć, mówi Mongo. Witamy Was na turze w Katowicach. Zaczynamy dzisiaj pada od Paderewy i przez bibliotekę i Spodek wrócimy do domu. Będzie zajawka.
Siema, znaleźliśmy bardzo fajną miejscówkę. Tu będzie można pogrindować. <laughs> Się fajnie kręci. Zarobiste.
Ciekawe, co za wos to by trafił <laughs> w trakcie grindu.
Dobra.
Spadamy od tego. A gdzie się teraz przenosimy?
Na pomnik jakiś. Cholera wie jaki.
Ważne, żeby był duży i żeby tam nie było od straży miejskiej.
No, pewnie no.
Najgorsze geje w tym świecie.
Psy to pedały.
Jesteśmy tym razem na pomniku. Nie wiem, jak się nazywa. Chyba jakichś żołnierzy. No i jest tu świetny plac, mnóstwo schodów. No i jesteśmy tu we dwóch. No i idziemy sobie pojeździć.
Must be the reason why I'm king of my castle.
Zaraz parę rolkę
Must be the reason why I'm free in my trap soul. Must be the reason why I'm king of my castle. Must be a reason why I'm making examples of you. Must be the reason why I'm king of my castle. Must be the reason why I'm free in my trap soul. Must be the reason why I'm king of my castle.
Czemu?
I proszę was na wszystkie świętości, a ci wszyscy zapłacą karę za chwilę.
Ale proszę pani, te dzieci też sobie jeżdżą na rolkach.
Proszę pana, to jest obiekt pomnika żołnierza polskiego, a obiektów do tego to macie tysiące gdzie indziej.
Czują tak samo.
I koniec dyskusji, proszę pana.
Te dzieci też mają inne.
Must be a reason why I'm king of. Must be a reason why I'm king of. Must be the reason why I'm king of my castle. Must be the reason why I'm free in my trap soul. Must be the reason why I'm king of my
Nowa bosowska miejscówka Teamu Prodek. Ja tu idę mieszkać.
making examples of you.
No, budynek grozi zawaleniem.
No to wchodzimy. Jesteśmy przy pomniku Wojciecha Korfantego. Ale nie będziemy tu jeździć, bo jesteśmy dobrymi Polakami. Co prawda mamy słaby rząd, ale jednak te kwiaty pokazują, że nie warto tutaj jednak jeździć. Można sobie traki w tym wsadzić. A poza tym nie chcemy. Do widzenia.
Fajne graffiti tu koledzy po pomalowali. Mongo, a żeś to nasyfił?
Przecież to twoje, ty idiota.
Kurde.
Więcej z gejem nie jem.
Pokażemy ludziom, jak wcinasz kebaba.
Wrzucę zaraz ciebie tym kebabem.
Pyszna kebaba.
Poszedł z tym.
Tak.
Siema, jesteśmy w parku w Chorzowie. Wszystko mnie boli, więc i Monga też, więc chyba nic tutaj sobie nie nakręcimy. No i za jakąś godzinę stąd odjeżdżamy. No i teraz robię jedynie dropa.
No, dzień już się skończył. Czekamy na tatę od Olka, żeby nas odwiózł na stare śmiecie i niestety sobie chyba już jutro nie pojeździmy, ale było fajnie. No i mam nadzieję, że film wam się podobał, no i zbijamy się.